Ciekawe, skąd ich tyle tu jest, nie?
Ale tu wychodzi tego tyle właśnie, choćby coś tu było w ziemi zakopane i rozorane, nie?
Zanim zaczniemy kopać, chciałem przypomnieć parę ofert, które mamy na naszym sklepie. To jest Simplex z dwiema cewkami. W dalszym ciągu ta oferta jest jeszcze podtrzymana. Także Quest dodaje pointery do niektórych detektorów, na przykład do Q trzydzieści i nie podnosi ceny. I tak samo do Q sześćdziesiąt. Pointer X Pointer Land o wartości czterysta trzydzieści złotych jest jako gratis. Kiedy słyszysz dźwięki sondy i sapanie dzików, musisz wiedzieć, że w pobliżu sypią się petardy. Nie chcę się udawać Michaela Raymana Baya.
Nie no, masz dobry akcent, wiesz.
Ze świętym Tymonem.
Simon. Simon, tak?
Simon.
Tak. No, spoko.
O, są. No wszystko co kurde lepsze to, to jakiś kurde złom normalnie. Ale to wiadomo, oczyszczanie pola.
No.
Fajna zabawa. A tu miałem gdzieś jeden kapsel, kurde, taki dość historyczny. A jest tutaj, jest. To jest najstarszy kapsel. tysiąc pięćset sześćdziesiąty siódmy rok.
O. Kurde. A jaki to, jaki to browar jest? Nie poznaję.
Właśnie też, kurde, jest ciężko.
Ale wiesz co, myślę, że tutaj przy tej drodze to lepszego, wiadomo jak
Trudno powiedzieć. Konkurs?
Jak ktoś wie, to proszę pisać. Piszcie.
na tarczy
Właśnie przyjechaliśmy na nową miejscówkę. Jagoda, powiedz coś o niej.
Nowe pole. Niedawno zorane przez rolnika specjalnie dla nas.
Specjalnie dla ciebie.
Dla nas.
Dla nas, dla ciebie.
Dla nas.
Przyjeżdżajcie.
Przyjeżdżajcie, sprzątajcie mi pole. O.
Zaczynasz ostro.
Ty, no nie ma już żartów, to jest prawdopodobnie część z organków, albo i nie. Takie zaczepy z organków.
Ty też jeszcze jesteś w pierwszym odcinku.
Tak?
Tak, bo na tamtym polu jest drugi odcinek. Że za chwilę będziesz <laughs> w drugim filmie.
Przenoszę się w czasie, tak?
Tak, w czasie. Musisz się przebrać, żeby wszyscy myśleli, że to naprawdę nowe pole.
Na lewo ubiorę ten koszulkę, bluzę. Co tam ciekawego?
No i co, tutaj kiepsko dzisiaj, tak średnio?
Wiesz co, jedna monetka tylko, dziesięć fenigów, a tak to masę złomu.
No.
I najlepszy fant to będzie kranik, tylko nie wiem do czego.
O kurde.
<laughs> Nie no, sła... no śmieci mnóstwo patrz.
Śmieci, no.
Ale mam coś dla Jagody, bo nic go tak nie cieszy jak łyżeczka z trzeciej, trzeciej Rzeszy.
Jak łyżki.
Ale patrz, zdobiona. Może była kiedyś srebrzona nawet. Także to jest specjalnie dla Jagody, nie prostuję jej.
Specjalnie dla Jagody. Jagoda już jest tam.
Lepiej się, wiesz, miesza herbatę taką. W lepszy wir wchodzi. Tym razem nie z trzeciej Rzeszy, ale plomba. Brzydko mówić, bo Tymek nagrywa pociąg.
Mamy duże srebro.
Tak?
Jedna dwudziesta czwarta Jagody.
<laughs>
Do murów.
Nie, to jest ten.
Yy...
Gwóźdź z tego, z torów kolejowych. A leżał tam na górce.
Pokaż guzik.
Guzik jest jeszcze patyna.
Guzik, prawda?
Trzeba to tylko wyczyścić.
A to co?
A ja nie wiem. Coś tu jest.
Piszcie. Co to jest?
<laughs>
Biała moneta. O, to ładne.
O, kolego.
O, co za cudo.
No.
Zwei Marken. Paul von Hindenburg.
A to już było tutaj takie cudo, nie?
No to...
Ostatnimi czasy.
Ja.
No i jest następne. No, gratuluję. Super. I przemieścić się samochodami y, bliżej tych domów. Na drodze staniemy i tam bliżej drogi, bo tam jest kościół, może coś tam, wiesz, więcej wypadnie, nie?
No, przy, przy, przy domu ta, przy domach będzie ciekawie. No. No, dokładnie. Jak, jasne, jak najbardziej. Możemy to już robić.
Tylko trzeba ich wołać.
No.
Ej! Chodźcie!
Świniaki!
Prosiągi!
Spoko, możesz gadać, oni tak nie będą.
Gadaj, zachwycaj się, dziesięć groszy.
Gość miał dwa metry dziesięć.
dziesięć groszy, je, je, hurra! No, ale taki duży był krzyżyk, zobacz.
No.
Też... Yy...
Dwa cinciny trafiłem dzisiaj. Jeden cincin czarny.
O, takiego nie masz w kolekcji.
Nie ma.
Nie masz takiego kolekcji Cincina. Chłopie, to, to Tymek będzie zaleje, zaleje w
Kawałek, kawałek łyżki.
Szukam, najpierw człowieku muszę zrekrutować dyrektora muzeum.
O, to jest tego, to nie...
kompanijne.
No. Fajny. Dziewiątka.
Jagoda.
Ja już wiem, ja już widziałem ten widelec.
Ale ja nie mam widelca, mam coś, co bardziej lubisz.
Łyżki?
Mam.
Widzę widelec w lewej dłoni.
Co widzisz? Nic nie widzisz.
Kolego, wiesz kogo to jest widelec? Był taki jak kudłaty, durnowaty, nie wiedziałem co to taty. Miał taki duży widelec. Ładny. Patyna. Zdobiony.
I teraz wracamy do początku odcinka e, Rolnik szuka złomu, czyli tego poprzedniego, gdzie zrobiłem sobie odpoczynek, e, a im zaczęło wychodzić e, po prostu ten cały skarb srebrny, który mogliście zobaczyć na przykład na kanale Top Diggin. No więc wziąłem kamerę, pognałem i, i znalazłem się w samym środku akcji, ale już ta największa fala, największe emocje niestety się nie udało tego uwiecznić, no ale zawsze tak jakoś ostatnio jest, że jak gdzieś na chwilę idę, to się zaczyna dziać coś. Co to jest jakiś... Znowu mnie nie ma i znowu się bawicie w petardy?
Coś słyszałem, że jest kilkanaście, kilkadziesiąt monet.
Tak, pełno srebrnych monet. Jadę go zawieźć, jak chcesz, to idź tam do nich. Widzisz, grzebią. Pięciomarkówki, dwumarkówki, trzy.
W jednym miejscu.
Słyszałem, że wpadliście w jakiś trans monetowy.
A kurde, to same srebra grube się sypią.
Musisz wyłączyć ten.
Tak?
Patrz.
Znaczy, tak, żeby ci metal nie przewodził.
Kurde, szkoda, że się na wierzchu nawet były. No, przez chwilę.
No jest, jest, jest.
No zobacz, to ja tutaj rączka.
Dobra. Kurde, tam się tu z ziemi wystawały nawet jedno.
Z ziemi wystawa.
No, no, dokładnie, bo widać.
Może ro rosły. <laughs>
Można tak powiedzieć, nie?
O kurde, ale masz tego cudu.
No, piątki, pięć, srebro wszystko, nie? Hindenburg.
No niesamowite. Zawsze jak ja gdzieś idę, to...
No właśnie mówię, że poszedłeś i zaczęły się sypać, nie? A żeśmy po to szli, a ty poszedłeś do auta.
Kurde, zacznę przyjeżdżać tylko na ostatnie pół godziny.
Ta trzydziesty czwarty, ta piątka.
A zaczęło się jak zwykle od Waldka.
No.
Na pocieszenie.
Niestety będzie żelazo.
Kurde, tutaj to już...
Piątka, dwójka, dwójka.
No takiego skupienia to jeszcze nie widziałem. Wszyscy tak skupieni.
A że się ominął najlepsze momenty, kurde.
Opowiesz mi w aucie.
Minąłeś emocje.
Emocje. To już nie będzie emocji? To jest.
Kurwa, obok dziury. Słyszysz?
No, kolejna niunia.
Tak wyglądają szwabskie srebra. Dwójeczka.
Co, Mike, masz?
Nie, nie, ja nie mam, ja mam kawał żelastwa.
Następna monetka, tak?
No zobaczę, jak fajnie z ziemi wychodzi. Z tej strony to tam.
Ale też masz markówkę?
No. Piątkę, nie?
A, no jest tutaj.
Kurwa, patrz.
Ale kurde, już wyczyszczona przez ziemię.
No wiesz, no i kilka przypadek.
Srebrna, piękna.
No, piękne. Ile one mają lat, tak mniej więcej te monetki?
To mamy rok trzydziesty piąty.
No to niesamowite, one wyglądają znacznie lepiej niż współczesne dziesięciogroszówki jakieś takie.
Tylko że to jest srebrne, także srebro, srebro ci tak nie skoroduje, nie?
No. Kiedyś to były warte te monety.
Tak. Wartość nominalna była równa realnej.
Czas wracać do L A Sosnowiec. Jeszcze niektórzy zostali, w tym Jagoda. Jak znajdą coś fajnego, a pewnie znajdą, bo ja mam takiego pecha, że znajdują wtedy, jak ja idę, albo jadę, albo mnie nie ma. Więc y, prześlę mi to na mm, Messengera albo na WhatsAppa, y, co tam jeszcze znajdą. Także to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!